Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w PKO Banku Polskim.
W bieżącym tygodniu stopy procentowe 10-letniego IRS w strefie euro oraz Stanach Zjednoczonych wzrosły odpowiednio o 5 i 3 punkty bazowe do poziomu odpowiednio minus 0,14% i 0,58%. W tym samym czasie premia za ryzyko kredytowe w segmencie inwestycyjnym i spekulacyjnym w strefie euro nieznacznie wzrosła. W Stanach Zjednoczonych w segmencie inwestycyjnym premia pozostała bez zmian, a w spekulacyjnym doszło do jej spadku. Na zachowanie się stóp procentowych, premii oraz stawek za ryzyko kredytowe miało wpływ napływające dane i wydarzenia makroekonomiczne oraz realizowane programy zakupu aktywów przez EBC oraz Fed. Ze Stanów Zjednoczonych kolejne dane makroekonomiczne przynosiły zarówno pozytywne, jak i negatywne zaskoczenia. Bardzo słabe dane okazały się z przemysłu, gdzie zamówienia spadły bardziej niż rynek się spodziewał. Słabe były dane o koniunkturze w sektorze usługowym. W gospodarce amerykańskiej w samym kwietniu ponad 20 milionów osób utraciło pracę. Dane potwierdzają, że obecna recesja jest bardzo głęboka. Departament Skarbu Stanów Zjednoczonych poinformował, że planuje przesunąć ciężar finansowania deficytu w kierunku obligacji o dłuższym terminie zapadalności. W tym celu zacznie dodatkowo emitować obligacje 20-letnie. Prezydent Donald Trump oskarżył Chiny o wywołanie światowej pandemii koronawirusa, co doprowadziło do zaostrzenia sporu pomiędzy oba krajami. Prawdopodobnie dojdzie do ponownej eskalacji wojny handlowej. Ze strefy euro dane makroekonomiczne również rozczarowały. Bardzo słabe okazały się dane dotyczące wskaźników koniunktury w przemyśle oraz usługach. Bardzo silnie spadła sprzedaż detaliczna, a w samych Niemczech produkcja przemysłowa. Ważnym wydarzeniem w strefie euro był werdykt niemieckiego Trybunału Konstytucyjnego w sprawie programu zakupu aktywów. Trybunał Konstytucyjny wyraził zastrzeżenia co do udziału Bundesbanku w programie skupu obligacji. W segmencie inwestycyjnym w Europie nastąpił kilkupunktowy wzrost premii za ryzyko kredytowe. Natomiast w Stanach Zjednoczonych premia ukształtowała się na poziomie sprzed tygodnia. W segmencie spekulacyjnym na Starym Kontynencie w ślad za zmianami w sektorze inwestycyjnym nastąpił wzrost premii. Z kolei za oceanem premia obrała kierunek odwrotny. W Europie oraz Stanach Zjednoczonych w większości sektorach mieliśmy do czynienia z niewielkimi wzrostami premii za ryzyko kredytowe. W sektorach samochodowym oraz ropy i gazu nastąpił bardzo duży spadek premii. W sektorze samochodowym głównym motorem spadków były informacje o planach wznowienia produkcji w przemyśle samochodowym. Ponadto stopniowo Meksyk będzie otwierać swoją gospodarkę, co powinno jednocześnie przyczynić się do udrożnienia kanału dystrybucji komponentów do produkcji samochodów pomiędzy oba krajami. Natomiast spadek premii w sektorze ropy i gazu jest spowodowany dynamicznym odbiciem cen ropy na rynkach światowych. Już w rejonie basenu złóż ropy łupkowej Permian w stanie Teksas odwierty stają się rentowne. Na rynku derywatów kredytowych dla segmentu obligacji korporacyjnych o ryzyku inwestycyjnym Na obu rynkach mieliśmy do czynienia z niewielkim wzrostem stawek za ryzyko. W segmencie ryzyka spekulacyjnego, podobnie jak w segmencie inwestycyjnym, również doszło do wzrostu stawek za ryzyko kredytowe, przy czym skala wzrostu była znacznie silniejsza. Na poziom stawek wpływały przede wszystkim negatywne zaskoczenia napływających danych makroekonomicznych. Z danych wynika, że recesja jest bardzo głęboka, a wyjście z niej będzie wydłużone w czasie. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg PKO Banku Polskiego.